Dzień dobry, z tej strony Łukasz Szczepańczyk, kanał Cyfrowy Senior sześć zero. Dziś chciałem Państwu przedstawić krótkie filmiki na temat lepszego wykorzystania obiektywu Google. Do czego możemy go wykorzystać? W tym materiale chciałem Państwu pokazać, jak w łatwy sposób możemy rozpoznać roślinę. Ok, zaczynamy. Często już na swoim telefonie mamy taki widget w postaci paska, takiego długiego paska z literką G. Niektórzy z Państwo, jak spotykam się z Wami w rzeczywistości na różnego rodzaju szkoleniach, mówicie na to Google. W prawym, z prawej strony jest taka mała ikonka aparatu. Jeżeli nie mamy tej, tego widgetu, możemy zainstalować aplikację Obiektyw Google. Wówczas wystarczy wejść do sklepu Play i u góry w miejsce Google wpisujemy obiektyw Google i możemy ją zainstalować. Ok, ja już mam ją zainstalowaną. W prawym, na tym pasku po prawej stronie mam tutaj, jak widzicie, ikonkę aparatu. Klikam ją i tu mam możliwości wyszukania tych roślin albo przy użyciu aparatu, czyli na żywo, czyli widzę jakąś roślinę, chciałbym sprawdzić, to muszę u góry kliknąć wyszukuj za pomocą aparatu lub też przy użyciu już wykonanych zdjęć. Najpierw zrobimy to przy użyciu aparatu. Pamiętajmy, że przy pierwszym uruchomieniu możemy zostać zapytani o zgodę, czy aplikacja może mieć dostęp do aparatu. Pozwólmy, jeżeli nie będzie miała dostępu do aparatu, no to wówczas nie będzie miała możliwości sprawdzenia, co to jest za roślina przy użyciu obiektywu. O klik. Klikam tutaj, szanowni Państwo, w roślinkę. No i zobaczcie, mam już podpisane skrzydłokwiat Wallisa. Skrzydłokwiat Wallisa czy Walisa, nie wiem tutaj jak to się czyta, proszę wybaczyć, nie znam się tak dobrze na roślinach i dzięki krótkiemu rozpoznaniu. Ok, cofam się strzałką do tyłu. Zobaczcie tutaj teraz inną roślinkę najadę. Klikam tutaj lupkę. Ważne, u dołu mam zakładkę szukaj. Klikam lupkę. No i już wiem, że roślina, którą tutaj sfotografowałem, którą zrobiłem zdjęcie, to Dieffenbachia. To Dieffenbachia. Ok, jak widzicie, to bardzo proste. A jak zatem sprawdzić już ze zrobionego zdjęcia, gdy koleżanka, kolega, ktoś z rodziny wyśle nam zdjęcie i chcemy się przekonać, co to za roślina. Ok, ponownie klikamy obiektyw i na dole ja wybieram sobie obraz już ze zrobionych zdjęć. No i mam tutaj chociażby Takie oto drzewko. No i zobaczcie, mam już, że to jest trzmielina. Już mam trzmielina. Co ważne, zobaczcie, że gdy na zdjęciu jest więcej elementów, takim narożnikami mogę określić, czego ma wyszukiwać obraz. Cofam się strzałeczkami do tyłu i wybiorę inną roślinkę. I już mam odpowiedź, że na kolejnym zdjęciu to bratki. Jak widzicie, bardzo prosto i oczywiście czym więcej detali, czym więcej szczegółów pozwalających rozpoznać roślinę, tym lepiej. Niekiedy same listki nie pozwalają zdiagnozować, co to za roślina, ale myślę, że warto wiedzieć, w jaki sposób chociażby naprowadzić się, co to za roślina. Dziękuję za uwagę, za obejrzenie materiału. Zachęcam do polubienia, do zasubskrybowania kanału oraz do dołączenia do grupy na Facebooku i także do strony na Facebooku o nazwie Cyfrowy Senior sześć zero. Do zobaczenia i do usłyszenia.